Na festyn do Ursusa przyjechali Indianie z Ameryki. Chodźmy, zobaczymy, co mają ciekawego nam do zaoferowania. Jakie atrakcje oferują Państwo dzisiaj mieszkańcom Ursusa?
Nikana ishti no to kone batia, tikone bishti ti o nikate pito. Oczywiście trochę po indiańsku było, bo jesteśmy Indianami z grupy tanecznej Tatanka Art. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Możemy się dzisiaj z Państwem bawić w Parku Czechowickim. Przywieźliśmy gry i zabawy, które w naszym rezerwacie cieszą się największym powodzeniem. Bawią się w nie najmniejsze dzieciaki i bawią się też największe dzieciaki od strzelania z łuku poprzez bizonie rogi, bizonie lotki, poprzez płukanie złota, choć to mało indiańska gra, ale bardzo cieszy się dużym zainteresowaniem.
Widzę, że stoicie tu w bardzo dużej kolejce. Na co tak czekacie?
Stoimy, żeby poskakać na trampolinie, bo no, podobno za darmo, więc korzystamy.
Na Dniach Ursusa również mamy namiot hufca. Dziewczyny, powiedzcie, co czeka dzisiaj u Was, mieszkańców Ursusa?
O, ciastka, ciasteczka, grochóweczkę, wszystko domowej roboty. Harcerze sami piekli ogólnie. No i myślę, że brzuchy się ucieszą.
Co Wam najbardziej podoba się podczas dzisiejszych Dni Ursusa?
No, moim zdaniem to chyba crossfit, bo można pokazać swoją siłę.
Jakie atrakcje przygotowali Państwo na 20 Dni Ursusa dla mieszkańców?
Rano współorganizowaliśmy bieg Ursusa. Był to bieg na 5 km z elementami crossfitu, ten, który my organizowaliśmy przy biegu na 10 km. Polegało to na przebiegnięciu 2,5 km, następnie były 4 stacje crossfitowych ćwiczeń, spacer niedźwiedzia, wykroki, burpee, czyli pompka, podskok, tego typu ćwiczenia tam były i następnie 2,5 km. Klasyfikacja była wśród mężczyzn i kobiet, także to było to, co rano przygotowaliśmy. W tej chwili mamy przygotowane stoisko z crossfitem i tutaj może każdy się zapoznać z tym, czym się charakteryzuje ten system treningowy. Crossfit jest to system łączący w sobie elementy lekkiej atletyki, gimnastyki i podnoszenia ciężarów. Jest to wszystko fajnie wymiksowane, tak by w jak najefektywniejszy sposób podnieść właśnie ogólnorozwojówkę osoby ćwiczącej.
Podczas 20 Dni Ursusa mieszkańcy mogą zaczerpnąć informacji na temat budżetu partycypacyjnego.
Tak, to budżet, który będzie realizowany w naszej dzielnicy i w ogóle w całej Warszawie w 2015 roku. Natomiast już teraz można zapoznawać się z poszczególnymi projektami, których w naszej dzielnicy jest 36. Każdy mieszkaniec, który odprowadza podatki w Warszawie, ma możliwość zagłosowania na projekty, Których po wstępnej weryfikacji zostało umieszczonych na liście 36. I są to projekty z różnych dziedzin. To są infrastruktura, to jest sport i rekreacja, to są projekty związane z ochroną zwierząt, z kulturą.
Przypomnijmy jeszcze, kiedy mieszkańcy będą mogli głosować na te projekty.
Na projekty można głosować, na 5 projektów można głosować, każdy mieszkaniec może głosować od 20 do 30 czerwca poprzez stronę internetową twójbudżet.ursus.warszawa.pl lub w Urzędzie Dzielnicy będą umieszczone skrzynki do głosowania wraz oczywiście z formularzami do głosowania lub przez pocztę. Skrzynka będzie umieszczona przy Wydziale Obsługi Mieszkańców, oczywiście w Urzędzie Dzielnicy. I co jest jeszcze istotne, głosować mogą małoletni mieszkańcy, czyli od 14 roku życia. Oddajemy głos na projekty, które sobie wybierzemy. Potrzebna jest tylko oczywiście zgoda opiekuna prawnego.
To nie pozostaje nam nic innego, jak teraz tylko zachęcić Państwa do głosowania.
Tak, koniecznie proszę Państwa o aktywność.
Podczas dzisiejszego festynu BMK przykuła uwagę niejednego mieszkańca Ursusa. Proszę opowiedzieć coś o działalności, nowej działalności w Ursusie, możemy powiedzieć.
Tak, jesteśmy nowym torem kartingowym na wyścigowej mapie Warszawy. Przyjechaliśmy tutaj na festyn, aby troszeczkę zaprzyjaźnić się i pokazać mieszkańcom Ursusa. Przygotowaliśmy również bilety wstępu na tor, które są do wygrania.
Podczas festynu Grzegorz Skowroński i Jarosław Łowicki jako reprezentanci KS Ursus odebrali nagrodę od burmistrza Wiesława Krzemienia za dotychczasowe sukcesy.
Nasza drużyna jest liderem w trzeciej lidze. Jutro jest ostatni mecz. Jeśli nasi piłkarze, nasi bohaterowie co najmniej zremisują jutro z Zawiszą z Rzgów, to jesteśmy na pierwszym miejscu w trzeciej lidze i przystępujemy do baraży o drugą ligę. Jest to o tyle cenne, że druga liga od tego sezonu będzie ogólnopolska, jest jedna tabela. Także sukces jest niewiarygodny.
Jakie atrakcje przygotował klub Oksygen na dzisiejsze Dni Ursusa?
W dzisiejszym dniu największymi atrakcjami są atrakcje dla dzieci. Przygotowaliśmy specjalny konkurs składający się z 6 różnych konkurencji. Zawody są przewidziane na czas. Najlepsi otrzymają odpowiednie do pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca nagrody. Oczywiście będziemy też zapraszać pozostałe dzieci do naszych wakacyjnych zajęć, tak, żeby to był czas aktywny odpoczynek, żeby nie siedziały przed telewizorami, przed komputerami, żeby ten czas wolny od nauki spędziły po prostu aktywnie.
Czy pani już strzelała kiedyś z łuku?
Nie, to będzie mój pierwszy raz.
Rozumiem, że jeśli ten pierwszy raz się uda, to jest pani skora do tego, żeby zamieszkać w rezerwacie z dzikimi Indianami.
Jasne, myślę, że tak, ale obawiam się, że będzie pudło.
Dobrze, to sprawdźmy pani umiejętności, bo kobiety indiańskie mają ciężko w rezerwacie. No tak, typowy przykład białej kobiety.